Nauczanie domowe. Piątek, siódmy tydzień zwykły. Psalm 119, wersety 12, 16, 18, 27 oraz 34 i 35. Tytuł: Słów Twoich nie zapomnę. Błogosławiony jesteś, o Panie. Naucz mnie swoich ustaw. Będę się radował z Twoich ustaw i słów Twoich nie zapomnę. Otwórz moje oczy, abym podziwiał Twoje prawo. Pozwól mi zrozumieć drogę Twych przykazań, abym rozważał Twoje cuda. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań, bo przynoszą mi radość.
W tym fragmencie Psalmu 119 psalmista prosi: naucz mnie, Panie, swoich ustaw. I skutek tego nauczania jest podwójny. Będę się radował i będę pamiętał. To niesamowite, że w takiej triadzie układa się Słowo Boże, układają się Boże przykazania, układają się Boże normy. Słowo, ja się mam go nauczyć. Przykazania, ja się mam ich nauczyć. Normy, ja się mam ich nauczyć. I w momencie, kiedy ja pozwolę, żeby Bóg tak mnie uczył, tak mnie przeprowadzał, tak mi dawał coraz większe poznanie, wtedy dwie kolejne części naszej duchowości się pojawiają. Po pierwsze jest radość, a po drugie jest pamięć. Radość z tego, że ja poznałem coś bardzo wartościowego, coś bardzo ważnego. Radość z tego, że ja mogę poznać tym samym Boga, bo przecież te zasady, te normy, te prawa, ta miłość Boga wyrażona w Jego Słowie, to jest coś, co daje naszemu sercu radość, naszemu życiu radość i sens. I w związku z tym, kiedy tak przeżywam to również emocjonalnie, duchowo, to, że znam, to, że Bóg do mnie przemówił, a ja się tego nauczyłem, to zaczynam coraz bardziej pamiętać. Zaczynam coraz bardziej do tego wracać. I popatrzmy, jest coś, czego się uczę dzisiaj, I jest coś, co z wczoraj sprawia mi radość, ponieważ ja pamiętam, ponieważ ja zapamiętałem to, co Bóg zrobił dla mnie tydzień temu, miesiąc temu i ja noszę w sobie, w swojej pamięci to wszystko, co Bóg dla mnie uczynił. Maryja jest bardzo pięknym przykładem tego nauczenia się, jak to jest możliwe, jak to będzie. Również tej radości, tego hymnu uwielbienia. Wielbi dusza moja Pana. I równocześnie tego, co następowało po tym hymnie. Maryja zachowywała wiele razy w swoim sercu to, co Jezus mówił. Prośmy o taką postawę. Postawę: Boże, naucz mnie, jak to jest możliwe. Boże, radość wzbudzaj w moim sercu, abym rzeczywiście doceniał to, co mi dajesz. I w końcu bym pamiętał. Te trzy kroki wobec Bożego Słowa, wobec Bożych zasad, Bożego prawa coraz bardziej rozwijaj w sobie. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.